W czasie ograniczenia pracy placówek oświatowych zdecydowaliśmy się na prowadzenie zajęć zdalnych w czasie rzeczywistym z wykorzystaniem Microsoft Teams. Dzięki tej formule mogliśmy pozostać wszyscy w kontakcie. Dzieci miały kontakt ze swoimi rówieśnikami, z grupą, z nauczycielami. Przede wszystkim jednak mogły korzystać z zajęć dydaktycznych bez żadnej przerwy.
Przedszkole Małe Zuchy w czasie ograniczenia pracy przedszkoli podczas pandemii funkcjonowało w dwójnasób. Początkowo to wszyscy myśleliśmy naiwnie, że tak naprawdę zamknięci w domu będziemy przez 2 tygodnie i jak odbierałam moje dzieciaki z przedszkola, to wychowawczyni dała im po prostu karty prac, mówiąc, jak się spotkamy za 2 tygodnie, to proszę wrócić z tymi kartami. I ja naprawdę wierzyłam, że po pierwsze 2 tygodnie to jest strasznie dużo czasu, a po drugie, że zobaczymy się za 2 tygodnie. W międzyczasie wszyscy zaczęliśmy się godzić z faktem, że 2 tygodnie to jest dopiero początek i moje dzieciaki chodzące do szkoły dość szybko zaczęły pracować na różnych programach i ku mojemu zdumieniu, bo tego się naprawdę nie spodziewałam, okazało się, że przedszkole Małe Zuchy również zaczyna korzystać z Teamsów i że dzieciaki, ja mam 2 dzieci w przedszkolu, syna i córeczkę, zaczynają mieć zajęcia przez internet, po prostu spotkanie na Teamsach. Było to dla mnie ogromnym przeżyciem, naprawdę, że takie małe dzieci i ich zajęcia, dla nich też. Daliśmy radę, wszyscy przeżyliśmy, okazało się, że właściwie były to prawie 3 miesiące.
Przedszkole bardzo szybko dostosowało się do nowych wymagań, odnalazło się w nowych okolicznościach. Udostępniono nauczanie przez internet.
Moja córka najchętniej uczestniczyła w zajęciach dydaktycznych z ciocią Ewą, swoją wychowawczynią. I myślę, że to wzięło się stąd, że po prostu bardzo brakowało jej kontaktu ze swoją ciocią i z innymi dziećmi, a poza tym zajęcia były bardzo interesujące.
Jeżeli chodzi o przygotowanie osób, które prowadziły zajęcia, to też moim zdaniem bardzo dobrze im to poszło. Zwłaszcza, że to była nowa sytuacja dla wszystkich, tak? No, nikt tak jakby nie miał szkoleń z tego, jak to robić. Na pewno to było stresujące i w ogóle wydawało mi się, że w ogóle te pierwsze zajęcia to będą na pewno stresujące dla tych cioć, no bo nikt jednak nie lubi tak jakby przed tyloma osobami no, prowadzić zajęcia. Z dziećmi to jest inaczej, z rodzicami też jeszcze inaczej. Natomiast no, mi się podobało, tak? Mieliśmy wcześniej informacje też na Teamsie, co mamy przygotować, nie wiem, na zajęcia plastyczne, kredki, farby, ołówki, albo ewentualnie coś do wydrukowania na język angielski. Więc tak, na pewno były przygotowane, nie były zestresowane. Dzieci też moim zdaniem chętnie uczestniczyły. Max też naprawdę w miarę cierpliwie przed tą kamerką no, brał udział w tych zajęciach, więc ja oceniam to pozytywnie.
Oczywiście nigdy nie może zastąpić obecności dziecka w przedszkolu, aczkolwiek może stanowić jego namiastkę, pozwala na kontynuowanie edukacji dziecka, no i zapewnienie relacji socjalnych między rówieśnikami.
Chciałam jeszcze dodać, że zajęcia online miały bardzo dużą dla nas korzyść i odegrały ważną rolę w rekrutacji dla mojej córki, która jest obecnie w zerówce. Dzięki temu, że była obeznana z zajęciami online i z całą tą technologią zdalną, bardzo dobrze poszła jej rekrutacja online i dzięki temu też, przypuszczam, dostała się do prywatnej szkoły społecznej.
Okres pandemii okazał się bardzo wartościowy. Ja myślę też dlatego, że rodziny mogły sprawdzić, czy się lubią, czy się nie lubią. Naszej na szczęście wyszło, że się lubimy. Nawet po pandemii dalej się lubimy. A dzieciaki myślę, że sporo skorzystały. I zajęcia tak prowadzone przez przedszkole, myślę, że przede wszystkim pokazywały im, że jest coś takiego jak przedszkole i na nich czeka, że kiedyś wrócą do tych zajęć, że są te ciocie. Pokazywały, że ta normalność gdzieś istnieje. Trochę w inny sposób teraz zbudowana, bo przez komputer, ale że jednak jest. Czy dużo się nauczyli? Na pewno nie zapomnieli. To jest dużą wartością.
Po otwarciu przedszkola w formie stacjonarnej zdecydowaliśmy się kontynuować formułę zajęć zdalnych w przypadku niektórych zajęć. Chcieliśmy zachować maksimum bezpieczeństwa w tej trudnej dla nas sytuacji. Między innymi występy z okazji Dnia Mamy i Taty, do których nasze przedszkolaki przygotowały się w przedszkolu w sposób wyjątkowy, zostały transmitowane dla rodziców online, dlatego że nie mogliśmy zaprosić rodziców do przedszkola. Mimo wszystko występy się odbyły, rodzice je obejrzeli po zalogowaniu do Microsoft Teams. Już teraz wiemy, że będziemy kontynuować wykorzystanie nowoczesnych technologii w naszych działaniach dydaktycznych. Na przykład w sytuacjach, kiedy niektóre dzieci mogą pozostawać poza placówką z uwagi na tymczasową chorobę, czy też okres wakacyjny, mogą się łączyć online i korzystać z naszych zajęć.